LID 1244C to najnowsza propozycja odmianowa hodowli Lidea, odmiana dedykowana do uprawy na ziarno i do produkcji bioetanolu. Jest to mieszaniec pojedynczy w typie pośrednim, odmiana z grupy średnio wczesnej OV 240. Zarejestrowana w Polsce na ziarno w 2024 roku z najwyższym wynikiem plonowania wśród odmian grupy średnio wczesnej. W doświadczeniach rejestrowych 2022 i 2023 plonowała średnio na poziomie 107% wzorca, co stanowiło 129,4 decytony ziarna w przeliczeniu na 14%. Wynik ten pozwolił uplasować się tej odmianie na pierwszym miejscu pod względem wielkości plonu ziarna wśród odmian grupy średnio wczesnej w tych doświadczeniach dwuletnich. Odmiana LID 1244C jako odmiana pochodząca z genetyki Tropical Dent wyróżnia się nie tylko dobrą odpornością na okresowe niedobory wody i wyższe temperatury, ale przede wszystkim bardzo dobrze oddaje wodę z ziarna w końcowym etapie dojrzewania już na polu. Rośliny tej odmiany cechują się bardzo dobrym początkowym wigorem wzrostu, bez tendencji do puszczania odrostów bocznych. Są to rośliny wysokie, niemniej jednak są bardzo odporne na wyleganie. Cechują się również bardzo dobrym profilem zdrowotnościowym, tolerancją na fuzariozy i głownię guzowatą. Odmianę LID 1244C polecamy na wszystkie typy gleb. Szczególnie dobrze sprawdzi się na glebach średnich i dobrych. Podsumowując, LID 1244C to najnowsza odmiana zarejestrowana w Polsce na ziarno z najwyższym wynikiem w plonie ziarna w dwuletnich doświadczeniach rejestrowych wśród odmian grupy średnio wczesnej. I dodatkowo jeszcze odmiana ta gwarantuje jedną z najniższych wilgotności uzyskiwanych w trakcie zbioru. LID 1244C to odmiana, która będzie gwarantować najwyższą ekonomię z produkcji kukurydzy na ziarno.